Witam, Dzisiaj nic nie będziemy wam pokazać, tylko chcę wam dziwną rzecz pokazać w fifie. Chyba najdziwniejszą na mnie, którą ja widziałem. Zobaczcie, czemu piłkarz ma cały czerwony pasek? O co chodzi? Nie rozumiem trochę. Zobaczcie, cały czerwony. Cały czerwony pasek ma ten Kitolano. Ja nie wiem, o co chodzi. Napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, o co chodzi. Ja naprawdę chcę wiedzieć, o co chodzi z tym piłkarzem. Bo nie wiem, czy teraz zmieniać go. Zmieniać mojego Hudsona Odoia. Także ja szybko proponuję komentarze. Nawet kiedy ja to zrobię, to to możecie pisać komentarze, bo to jest naprawdę no, czerwony pasek. Chciałem zmienić Hudsona Odoia, czyli tego, który ma mały pasek, ale ten chyba ma większy. Ma, ma większe zmęczenie. Także możecie pisać w komentarzach, także subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i piszcie, o co chodzi z tym. Pa, pa.